Po mundialowym sukcesie drużyny Holandii moda na oranże przeniosła się również do Zielonej Góry. Przed charytatywnym biegiem pod hasłem Rak to się leczy do walki zagrzewał Cole Harrison, na co dzień rozgrzewający koszykarzy Stelmetu.
Koszykówka jest szybszym, bardziej dynamicznym, silniejszym sportem, dlatego tam rozgrzewka jest nieco dłuższa.
Do udziału w biegu na 5, opcjonalnie 10 kilometrów zgłosiło się 800 uczestników.
Każda osoba, która się zapisała do biegu, to jest 28 zł przekazane przez sponsorów akcji na rzecz kampanii Rak to się leczy.
Pieniądze pójdą m.in. na kardiologa, diabetyka czy dietetyka, z którymi będziemy mogli bezpłatnie skonsultować się podczas otwartych miejskich imprez.
Po pierwsze na organizację kolejnych bezpłatnych badań, które organizujemy w ramach kampanii na różnego tego typu imprezach w całej Polsce, jak również na rzecz Polskiej Koalicji Pacjentów Onkologicznych, z którą współpracujemy i wspólnie organizujemy tę kampanię już drugi rok z rzędu.
Ta profilaktyka, ale rzecz jasna nie tylko, to również haczyk na biegacza.
Po pierwsze szczytny cel, a więc rakowi mówimy nie, a po drugie chcemy się też zmierzyć i spróbować własnych sił.
Od grudnia zeszłego roku trenujemy razem z koleżanką i traktujemy to tak jak trening, co 2 dni powiedzmy. Dlatego się zdecydowałyśmy biegać między innymi. No i też dlatego, że cel jest szczytny.
Po 17 minutach do mety 5-kilometrowej trasy udało się przybiec Mateuszowi Mejzie.
Biegło się dość lekko, chociaż pierwszy raz w życiu biegłem ten dystans, ale zaliczam bieg do udanych z pewnością.
Kampania Rak to się leczy ma zasięg ogólnopolski. Kolejny bieg w Łodzi 22 czerwca.